Oznaczmy na początek wierzchołki trójkątów. Następnie popatrzmy na trójkąt o wierzchołkach ABC i wyznaczmy miarę kąta alfa. Będziemy tutaj tworzyli równanie w oparciu o twierdzenie o sumie miar kątów w dowolnym trójkącie, która wynosi 180 stopni. Więc dodajemy wszystkie kąty. Teraz 158 stopni przenoszę na prawą stronę ze zmienionym znakiem, ponieważ chcę rozwiązać to równanie, chcę wyznaczyć kąt alfa. Po prawej stronie otrzymamy 22 stopnie. I taka jest miara kąta alfa. Teraz policzmy miarę kąta beta w trójkącie ABD. Zapiszmy potrzebne równanie. No i rozwiążmy je. Taka jest miara kąta beta. W tym zadaniu mamy jeszcze jeden przykład do rozwiązania, więc od razu zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!